Dzień dobry, kochani! Dzisiaj tata uprawia pole, tutaj co na tym stoję, tym pole, uprawia je pod zasiew jęczmienia jarego, jeszcze nie zasialiśmy. Mamy dziewiątego kwietnia, jeszcze nie zasialiśmy, a my tam e, z tyłu malujemy e, stodołę, malujemy olejem po prostu, żeby ten, żeby nam... Kto tam idzie? Żeby e, po prostu, no nie, te deski by nie puchły, żeby nie gniły i tak dalej. No. Taka trochę niewyjściowa, ale... Piska. W cholerę. Dzisiaj, moi drodzy, jest vlog, a jutro zapraszam was na film pod muzykę z tej akcji, bo jak już powiedziałam, będzie i vlog, i będą filmy pod muzykę. No także ja idę troszeczkę ponagrywać i zaraz idę do swojej roboty, tam siostry już czekają, już tam trochę malują, a zaraz, zaraz do nich dołączę. Tata tam sobie jeździ właśnie e, trzy P, na tym polu już był rozsiewany nawóz, Ultra ósemka e, z Fosagro. Zresztą chyba widać, co? Nie wiem, jak mnie słychać, ale maluję teraz ze siostrami tutaj. Mamy pole pomalowaną, czyli one pomalowały tu, ja pomalowałam tam, e, więc tutaj olejem. Nie wiem, czy jak to słychać w ogóle. E, ale co chciałam powiedzieć, e, znalazłam się, że napisała do mnie dziennikarka e, z Wirtualnej Polski, czyli no, jak to mam powiedzieć, z takiego ogólnopolskiego, e, takiej poczty ogólnopolskiej. No i chciała z mną przeprowadzić wywiad, przeprowadziliśmy wywiad telefoniczny. E, no i tam no, odpowiadałam jej na pytania i z tego złożyła wywiad. E, tam niektóre słowa są troszeczkę wyjęte z kontekstu. Wiecie, no, no wiecie jak jest, nie? Po prostu nie pisałam tego ja, tylko pisał to ktoś. E, no ale też trochę hejtu poszło, szło na mnie. Wiecie, no trochę spływa to po mnie i powiewa, nie? Że wiecie, że jak mogę w takich paznokciach pracować, że jak to, że jak tamto, jak sram to, że pewnie jestem tylko dla lansu, dla show biznesu, że co tam jeszcze było, że pewnie tylko rodzice nie pracują, albo coś tam jeszcze było, że faceci patrzą na rolniczki, bo są bardziej zaradne. E, to co, co tam powiedzieli? Że są, e, że nie tylko są ładne, zgrabne, ale tak to są bardzo bogate. Śmiech na sali. No tak, <laughs> także tak, ale po... <laughs> Nie śmiejcie się, taka jest prawda. Ale po ostatnim hejcie, który na mnie był, jak ktoś tam, jakiś youtuber mi udostępnił na Twitterze, to kiedyś tam wypłakałam już, ale teraz ten hejt po mnie tak spływa, że kisnę z tych wszystkich wypowiedzi. Najbardziej z tego, że jesteśmy kuwa bogaci, nie? Mm, co tam jeszcze? Co tam jeszcze było? Co tam jeszcze gadali?
Jakaś osoba napisała, że e, jestem rolniczką, a ledwo przychodzę z klasy do klasy. <laughs> Ja mam średnią powyżej czterech, czterech dwadzieścia. E, no, a niby ledwo przychodzę z klasy do klasy, no także teges. E, także no, śmieszne to dla mnie jest. Podlinkowuję tutaj e, link do wywiadu na wirtu- wirtualnej Polsce. Dosyć sporo ludzi tego, ten wywiad ogląda. E, no, także jestem się dumna, że na takiej ogólnopolskiej, bo nie, nie wszyscy mogą, mają, mają taki zaszczyt, żeby e, wypowiedzieć się przed taką liczbą osób na takim ogólnopolskim e, portalu. E, no więc ja jestem zadowolona, ja jestem dumna bardzo, e, że doceniają to ludzie. Też e, w tym wywiadzie starałam się pokazać, jak jest teraz naprawdę. I tam wspomniałam, że rolnik nie wstaje tam o, o godzinie trzeciej, czwartej e, rano, bo pani jeszcze o to zapytała. Tylko teraz są gospodarstwa tak zmechanizowane, że możemy się kurde wyspać, no nie? A ktoś napisał mi, że, że rolnik wstaje o czwartej, piątej. No nie wszyscy, nie wszyscy, bo u nas nie wstajemy o czwartej, piątej. Jak jest robota w polu w lato, to wstajemy o godzinie szóstej, zależy, że o piątej. Tata czasem też wstaje o piątej godzinie. No ale jak teraz mamy zimę, no to nie wstajemy o tej godzinie piątej, szóstej, trzeba się po prostu wyspać. Wstajemy sobie siódma, ósma godzina, no.
Jeszcze nam trochę zostało, tu już zrobiliśmy z dziewczynami całość. Teraz tam będziemy jeszcze musieli tam mieć trochę ziemi, która pokapało trochę tego oleju. Trzeba będzie to zebrać, żeby nie zaczyścić, nie zaczyścić gleby. Tak, tak, tu mamy stare deski, tu są nowe deski, tak, które robiliśmy dwa, trzy lata temu jakoś tak? Nie, dwa. Dwa lata temu robiliśmy. Tu mamy stare deski, też by trzeba byłoby zmienić, ale no to jeszcze ten, to jeszcze trochę mniej czasu, jeszcze nie są aż takie złe. Tyle już wichur przeżyły, że... I teraz tutaj. Jeszcze było taki, taki komentarz, że e, rolniczka, a wszystko na, na kredytach. Taki sęk, że my nie mamy ani jednego kredytu. Ani jednego, zaznaczam, ani jednego kredytu. E, to bardzo ważne. I też e, jeszcze był komentarz, że wszystko jest z pieniędzy z Unii. Gówno prawda, bo tylko mamy dopłaty, które tak naprawdę są niczym. E, a z Unii nie mam żadnego ciągnika, wszystko jest kupione za mego na te pieniądze, które zrobiliśmy wszyscy wspólnie rodzinie, no bo wszyscy tutaj pracujemy, więc e, razem zabraliśmy, tata kupił ciągniki. E, sprzedali, sprzedawali, sprzedaliśmy dwa ciągniki, kupiliśmy następnego. E, co tam jeszcze? Trafiła się okazja, że kupić Zetora, to go kupiliśmy po prostu. Jest na to, jest na to nas stać, ponieważ zarobiliśmy i jest na to nas stać i nie ma żadnych kredytów, więc takie komentarze są bardzo głupie i nieprzemyślane. I, i to piszą tylko osoby z miasta. No i taki baran, który mnie hejtuje, jeden z drugim, włączyli sobie mojego YouTube'a i przeglądali sobie wszystkie, nie tylko jednego, wszystkie moje filmiki, aż do tego, aż odbierałam poród właśnie w tych paznokciach, które mam teraz, to by się, kurde, zdziwił. No bo nie uważam, że kobieta jest, kobieta ze wsi jest czymkolwiek gorsza od tych z miasta. Kobiety na wsi są bardzo zaradne. Oczywiście nie, nie mówię, że kobiety, kobiety z miasta są niezaradne, bo niektóre są bardzo, bardzo zaradne kobiety z miasta. E, nie wszystkie też są, nie, no nie wszystkie, nie ukrywajmy, że niektórzy, niektórzy z takich większych miast tylko czekają na to, aż ktoś im zrobi, a my, my kobiety na gospodarstwie, bardzo ciężko pracujemy. Ja pracuję dość ciężko, jako na młodą osobę pracuję dość ciężko w gospodarstwie. Moja mama pracuje siedemnaście już lat w gospodarstwie, tak? Tata pracuje od małego, więc no wiecie, no stereotyp tego, że kobieta z, ze, ze wsi jest jakkolwiek gorsza od, od tej z miasta, to jest błędne myślenie, naprawdę błędne. I trzeba tych wszystkich mieszczuchów, hejterów, bo są osoby mieszkające z, e, w mieście, które są bardzo wyrozumiałe, rozumieją nas rolników, e, wiedzą skąd jest jedzenie, ale są tacy, którzy myślą, że mleko jest na przykład z Biedronki, e, jajka są z Biedronki, co tam jeszcze? Mąka też się sama w Biedronce zrobiła. Także takich trzeba uświadamiać e, i wchodzić z nimi w dyskusję, bo jak ktoś będzie mnie wyzywał, hejtował, No tak samo będę hejtowała go. I takie osoby, które tylko i wyłącznie hejtują, e, że jestem wieśniarą, że, że pokazuję tylko cycki, że mój, mój, mój rodzice na pewno robią, ale ja nic nie robię, że pewnie leżę odłogiem, e, że co jeszcze, że mam paznokcie i makijaż, e, to jestem typową e, strojnisią, bo tak to coś też się pojawiło, beka w ogóle, nie? E, że jestem strojnisią. Naprawdę jestem strojnisią, zobaczcie, jak dzisiaj pięknie wyglądam. E, jestem brudna, ale jestem strojnisią. E, mam opaskę, to więc też w ogóle jestem strojnisią. To takie osoby powinni wejść na mój profil, zobaczyć, jak mówię, co mówię, co robię, co pokazuję, poprzeglądać moje wiejskie dniówki, które nagrywałam z całego dnia. Jak jestem, za przeproszeniem, uje Anna, e, od góry do dołu i dopiero potem będę jako osoba hejtować albo dawać konstruktywną krytykę. Bo takich osób, takich bawołów nie, tu, nie toleruję i takie osoby są zwykłymi pustakami. No, także tak, ja oczywiście się tym się nie przejmuję, także ten, ale no, i tym akcentem będę kończyła. Pozdrawiam Was, trzymajcie się cieplutko, cześć!